Redakcja Polsat News, proszę.
Piotr Witkowski, Polsat News. Panie premierze, dziś w Sejmie pierwsze czytanie poselskiej uchwały w sprawie przywrócenia ładu bezstronności telewizji publicznej, mediów publicznych. Jaki będzie dalszy scenariusz, czego możemy się spodziewać, kiedy możemy spodziewać się zmian? Czy zostanie przeprowadzony audyt ostatnich lat funkcjonowania mediów publicznych? I chciałem dopytać jeszcze Jacka Kurskiego, czy ta decyzja Rady Ministrów oznacza, że Jacek Kurski już został odwołany ze stanowiska w Banku Światowym?
W tej drugiej sprawie tak, decyzja zapadła dwie godziny temu, tak? Tak, tak, także ta sprawa jest i jestem przekonany, że niezależnie od poglądów i sympatii politycznych, akurat ta sprawa nie wymaga żadnego uzasadnienia. Znaczy odwołanie pana Kurskiego z Banku Światowego. Uchwała dotycząca mediów publicznych, w tym naruszenia ładu konstytucyjnego w związku z powołaniem i działalnością Rady Mediów Narodowych, to jest oczywiście pierwszy krok do sanacji mediów publicznych. Nasi polityczni przeciwnicy będą używali różnych argumentów w sprawie, która też jest, jest tak oczywista, jak akurat symbolicznie pan Kurski w Waszyngtonie. Znaczy nie da się obronić tezy, że media publiczne w Polsce zachowały jakąś elementarną neutralność. Nie ma, nie, nie znam nikogo, naprawdę nikogo, kto by wierzył w to, że media publiczne służą misji publicznej. I mówimy tutaj o, o, o sytuacji wieloletniej. To, co jest istotne z punktu widzenia tej uchwały i Sejmu, to przypomnienie jednoznacznej oceny Trybunału Konstytucyjnego, a więc ewidentna wadliwość prawna i konstytucyjna Rady Mediów Narodowych. Ta uchwała jest także jednoznacznym wezwaniem ludzi, instytucji, które mają ku temu narzędzia i sposobność, aby tę sytuację możliwie szybko naprawić. Będziemy sytuację naprawiać i praktycznie w związku z tą uchwałą, jej konsekwencje będą miały natychmiast również wyraz praktyczny, ale równocześnie, i o tym być może będziemy także dzisiaj mówić w Sejmie, naszą intencją jest przygotować takie przepisy, takie ustawy i liczę tu na współpracę wszystkich ze wszystkimi, które rzeczywiście odbudują jaką, taką elementarną neutralność mediów publicznych. Ta szybka naprawa mediów publicznych ze względu na sytuację prawną mediów, ale także obrzydliwości, jakie, jakie są efektem działania tych mediów.
Nie zmienia mojego przekonania, że będziemy chcieli jak najszybciej i liczę też na współpracę z panem prezydentem i z opozycją, żebyśmy przygotowali ustawę, dzięki której wszyscy będą się czuli jakby współgospodarzami mediów publicznych, bo to jest tak czy inaczej w interesie nas, nas wszystkich i prace nad tą ustawą zostaną uruchomione natychmiast po wyklarowaniu sytuacji prawnej i uporządkowaniu tak na bieżąco sytuacji w mediach publicznych. I te decyzje zapadną bardzo szybko, nie będziecie musieli czekać do świąt.